Cześć! To będzie bardzo wesoły odcinek. Jeżeli wam się spodoba, to nie zapomnijcie o łapce w górze, to mnie motywuje do kolejnego odcinka, do kolejnego grania. Ten odcinek troszeczkę zmienił moje życie, ja już jestem po.
This anger, guilt, and sadness coming to haunt me forever. I can't wait for the cliff at the end of the river.
Ha! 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 Witajcie! Z tej strony Naruciak. Dzisiaj zagramy sobie w grę, w której chodzi o to, żeby przygotować pluszaki. Ale słuchajcie, jak dobrze wiecie, ja mam nowy komputer teraz. I mi się cofnęły wszystkie noce. A, ale spokojnie, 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 spokojnie. Ja jestem dobrej myśli, przejdę wszystkie noce. Wszystkie, wszystkie noce. Wszystkie noce! Normalnie na easy. Zamknij pysk, zamknij pysk, ja będę ciebie słabo, bo muszę się dzisiaj wygadać. Słuchajcie, szczepią mnie dzisiaj oczy, nie wiem dlaczego, po prostu mnie szczepią jak cholera, ale to mi nie przeszkodziło w tym, żeby zrobić przygodę swojego życia w grze Five Nights at Twoja Mama. Dzisiaj będzie bardzo ciekawie, pierwsza noc. Eee, w sumie muszę zaraz poczekać, aż ona minie, bo w sumie pierwsza noc się nie dzieje, więc będę mógł się przynajmniej wygadać, słuchajcie. E, bardzo mi miło, że tak bardzo chcecie tą serię, ale słuchajcie, bez, bez przesady, ja rozumiem, że no, okej, ja, ja chcę sobie tu trochę pograć, ja tu, tutaj, słuchaj, Naruciak, kiedy kolejna część i tak dalej, ale easy.
Two hours later.
E, okej. Freddy postanowił sobie także pójść. E, Freddy jest tutaj. Poświecę sobie troszeczkę w, Chica, w bany, a, a Chica jest tutaj, okej.
three twenty-eight A M
Okay. Ja, wiecie, ja dawno nie grałem i dawno nie oglądałem.
Jak oglądam ten filmik, to po pierwsze zdejmuję słuchawki podczas montażu, a gdy ich nie zdejmuję, to proszę państwa, ja ten odcinek mogę nagrać poradnikiem, jak się zesrać za pierwszym razem w pierwszej nocy.
Okej. Wiesz co? Troszeczkę się stresuję.
Jezu!
O! O! Co się stało, kurwa? Czekajcie. Misiu. Andrzej. Andrzej, ty ostatni... Andrzej, ty ostatni raz tutaj nie stałeś. Słuchajcie. To się nagrywało. Ej, gdzie on był poprzednio? Ej, Andrzej. Andrzej, ja rozumiem, że tam są twoi koledzy, nie? Ale ty byłeś tu od samego początku? Królik, bierz go! Bierz go! Bierz go!
Nie podoba mi się zaistniała sytuacja tutaj z Andrzejem. Cięcie! Wiesz co, Andrzej, ja ci wolę mieć cię tak przy sobie, bo ja się boję, że ty mi uciekniesz i niechcący po prostu to nie pójdzie po, po naszej myśli, więc Andrzej, cześć Andrzej, pomachaj, pomachaj. Poro ja chcę z nim porozmawiać, mogę? Dziękuję. Ja, ja sobie porozmawiam tutaj z wujkiem, z wujkiem Markiem. Cześć, elo, elo, elo! Cześć, summer job! Gówno nie summer job! Dostaję bodajże dwa albo trzy euro za godzinę. W takim miejscu ja bym nawet miliona nie wziął za tutaj godzinę. A mnie cały czas oczy szczepią. Ja nocy nie mogę przejść pierwszej. Andrzej, be with me, be with me. Jeszcze to, to jest tak, słyszycie to, nie? Takie, takie
I tak bez przerwy.
Co ja w swoim życiu zrobiłem źle? Że ja wtedy miałem po prostu założyć właśnie tą maskę. Bo ja już nie pamiętam, jak Chica wyskakuje, na jakiej ona podstawie generalnie działa. E, w ogóle gdzie jest Foxy? A nie, Foxy nie, pierwszej nocy nie ma Foxy'ego.
three twenty-eight A M
Moje pierdolę. O! O! I don't like that, sir! Jest Bunny.
Life with me, Gary Green.
Disco party!
Today in Spotlight we
Nie, dobra, dobra. Bez żadnych Skrillexów, ani innych takich rzeczy.
A few moments later.
Mi się wydaje, że tu jest jakiś romans pomiędzy Bunny a Chicą, bo one tak zawsze mają taki tryb kooperacyjny troszeczkę, takiego copa zawsze walą, wiecie? Eee, I po prostu, no widzicie, i znowu tu Bunny przychodzi, nie? I po co ona to robi? Komu to potrzebne? No. I Chica już do mnie zapieprza. No cześć! Cześć, gównie! Nie lubię cię! Ja ciebie nie lubię! Także tak, tutaj macie Chikę. Pie piękny okaz tego, że babeczki nie są fajne. A tutaj taki cyturze, taki panisek tutaj jest nawet taki. Dobra, Chica! Wentem chcesz mi wejść? Ja cię widzę! Ja cię widzę! Nie zrobisz mi tak. Ło! Zapomniałem o Freddym! Zamknąć tam mordę na Facebooku! O! Powinno być okej. Dobra, zdejmuję słuchawki, już jest dobrze. Andrzej, jest fajnie! Przeżyliśmy no... Ej, dlaczego masz taki wyraz twarzy, stary? To jest takie... Mm. Dobra, tak czy tak? Nie powinno być już teraz. Nie, proszę, nie! Nie! Nic mi nic nie wyskakuje. Nic mi nie wyskakuje, nie będę nic kręcił. Ma już być koniec. Ma już być koniec. Ma już być koniec. Wywalone mam marionetkę, nic się nie stanie. Dawaj! Walcz! Walcz! Dobrze! Jest dobrze! Jest dobrze! Uuu! Dawaj, dawaj, jest dobrze. Jest, jest okej? Jest okej? Jest okej? To powinno być okej. No przecież przeżyliśmy tyle. Jest! Jest okej. Wiem, że nie patrzyłem, przepraszam, ale myślę, że poszło nam okej. Wiecie co, e, o ile fabułę, creepypastę, wszystko... E... No znowu ty! Wypieprzaj mi stąd! No już Bunny idzie, ta? Już Bunny. Jezu. Nie, nie, nie to, że ten na my, jak on się nazywał. Man, man, ma, twoja mama, coś tam, coś w tym stylu. No i stąd! Ja ciebie nie chcę! Już teraz miałem się, nie chcę drugi raz! Nie, no! No nie. Idzie ich sporo, Chica też do mnie idzie. No fajnie, wypieprzaj Bunny.
Foxy, ja się boję Foxy'ego, bo on zawsze wyskakuje w drugiej nocy na początku gdzieś i zastanę Facebook. No nie wyłączę go teraz, no. Bo się skupiam bardziej na grze. Wow! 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 Wow, dlaczego tak nie działało przez chwilę? To mi się nie podoba. Okej. Słuchajcie, ta noc będzie bardzo ciężka. Będzie w chuj ciężka. Jeżeli już tyle, y, tyle animatroników się uruchomiło, a ja już mam połowę latarki. To nie będzie, nie będzie proste, słuchajcie. W sumie to będzie w chuj trudne. Okej. Gdzie jest... Dobra, tu cały czas bany. Przynajmniej stoją jeszcze w miejscu. Ale zaraz się uruchomią. No, fajnie. No fajnie! Ta jeszcze zajebała zajebistego speeda. Co? Ej, czekajcie, ja słyszałem kogoś w wentach. O! Andrzejku, Andrzejku, mój przyjaciel. Zostanę Facebook! Tak więc takim motywem zakończę przygodę z grą Five Nights at Freddy's. Prawdopodobnie na zawsze. Włączyłem się nagrywanie. Zajebiście. Zajebiście po prostu. Wypierdalaj, wypierdalaj. W taki sposób zakończę moją historię z grą Five Nights at Freddy's już prawdopodobnie na zawsze. Jeżeli tego nie zrobiliście na początku, a w co wątpię, to zlajkujcie ten filmik. Pokażcie go mamie, pokażcie go tacie. E, tutaj macie nóżkę. E, więc żegnam się z wami nóżką. Dzięki wam serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na Patronite są mojego fotki. Link w opisie.